Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Marcin. I dzisiaj wam pokażę lokalizację, która nie jest zbyt przyjazna, jeśli chodzi o niskie levele. Do dwusetnego levela możecie się bardzo łatwo tu wyłożyć. Ja jestem w tej chwili w Rattleton City. To miasteczko jest na wyspie Oramond. Jest taka wysepka Oramond i tu dookoła tej wyspy wszędzie są jakieś potwory, prawda? I tutaj, gdzie jest ta lokalizacja? Tutaj jest statek, tu się przypływa, nie? I żeby przejść do miasta góry, to trzeba stąd pobiec tutaj do teleportu, teleportować się tu, stąd przebiec do tej bramy i tutaj tędy i wejść do góry tu i jesteśmy w mieście. Miasto jest bezpieczne, nic nas tutaj nie zaatakuje, ale tu po drodze jest dużo potworów, które mocno atakują. Tu można jeszcze jakoś takoś w miarę przejść i nic nas nie, nic nas nie powinno zaatakować. W mieście, na tej trasie jakieś tam są golemki, które nas będą atakować. Także nie jest wesoło. Ja sobie za chwilę zejdę tym zejściem i tu wam pokażę, w tym miejscu będę. I później pójdę sobie na tą stronę tutaj, zachodnią. I tu wam pokażę mniej więcej, co tutaj się dzieje. Także zaczynamy. Jestem uzbrojony, mam wszystko na sobie, więc mogę lecieć. Z depo, bo tutaj jest depo. Jeszcze wam pokażę, żebyście widzieli. Tu poniżej mamy depozyty. I z depo tego miasta cisnę na dół. Tu są domki jakieś, mają gracze, wszystko. Ja myślę, że od dwusetnego to jest dobry, dobry punkt. I zobaczcie, tu jest jakiś N P C. Aż dziw, że nie ma tutaj żadnego golema. Bo ja tutaj na wschód teraz wyszedłem, ale bardziej mi zależy tutaj, żeby być. Tą bramą, co przed chwilą byłem, się wchodzi do tego miasta. O, jest właśnie taki metal Gorgoli się nazywa, ale ja, on przypomina golema i się zachowuje jak golem.
I proszę, jest ubity. Ja sobie zbroję założę i pierścionek. I tu jest już następny. I jakiś tam goldzik, biała perełka. Te potki, nie chcę tych potek. I jest następny. I już tam poniżej biegnie dwa. Dobrym pomysłem jest mieć przy sobie Rust Remover. Czy ja mam gdzieś ten Rust Remover? Powinienem mieć bynajmniej. Jeżeli nie mam, to z automatu muszę polecieć do... Tak, do depo muszę polecieć, jak jestem blisko, i wziąć Rust Remover. Chcę wam mniej więcej pokazać, jakie jest zagrożenie. Jak zauważyliście, byłem atakowany ze śmierci. Ten, ten jest jakiś inny golem. A widzicie, jest to golem. Czyli jest w sumie dwa rodzaje. Zobaczmy, czym one po prostu się wyróżniają. Ja tu szybciutko wejdę na Tibiopedię. Metal Gorgol jest wrażliwy na ataki z energii i z lodu. Więc ja sobie założyłem. A jak mi tutaj wpadnie za chwilę ten golem, to go też zeskanujemy. O, jest golem, zeskanujemy go teraz, tylko Dobrze, i zobaczymy zaraz, na co jest wrażliwy ten gościu. Też na energię i na fizyczne. Dobrze, będziemy atakowali energię. Tak ogólnie to tutaj jest też dużo takich, o, schodków, można uciec w razie zagrożenia, także jakbyście byli jakimś rycerzykiem sto pięćdziesiąty level, to możecie poryzykować. Aczkolwiek musicie mieć dobrą zbroję, dobre skille. Dobra, co jest w beczkach? Beczki się nie da otworzyć. Aha, i tutaj jest już... Tutaj ktoś był. Tu jest du- dużo więcej takich Rot Elementar. Na przykład sobie skopiujemy Rota. Skopiujemy sobie Rota i zobaczymy Rot, co on ma ciekawego do powiedzenia. Tak, jest wrażliwy na energię. Te gluty są y, przerąbane, bo one się potrafią rozmnożyć i nie wiadomo wtedy, co robić. Zawsze tego pierwszego trzeba zabić. Pierwszy na liście, który się pojawia, to zawsze jego trzeba. O, i tutaj się pojawiła kwara. A pojawiła się dlatego, że tutaj jest blisko zejście do wody. O, następna kwara. Bardzo szybko padają te kwary.
Ja tylko tutaj idę, żeby wam po prostu pokazać te gluty. One bardzo mocno atakują. No i tutaj jest do góry, jakbym poszedł, to tam jest y, zejście pod wodę. Trzeba mieć specjalny hełm. Ja tam nie będę szedł, bo jest dosyć nieprzyjemnie w tamtym miejscu. Pójdę sobie bardziej na zachód tej wyspy. I spompowały mnie. Kurczę, ileż tego tutaj jest? Jak ostatnio tu byłem, to tyle nie było tego, nie? Powiem tak, tu jest zejście w dół. Tu mnie bardzo interesuje, bo tu są hydry i bograjdery. No i dostanę z nich dwadzieścia osiem procent expa. A tutaj nie ma nic.
dwadzieścia cztery minutki, dwieście tysięcy na razie expa zarobione. A jeśli chodzi o zarobek finansowy, no to jak widzicie minus szesnaście tysięcy. Ale to się może zmienić, bo hydra może rzucić Royal Helmet albo budki, bochy, które są warte chyba trzydzieści tysięcy. Zresztą zaraz sprawdzimy. Tak, Royal Helmet jest wart trzydzieści tysięcy i Boots of Haste też są warte trzydzieści tysięcy. Także good luck, jak to się mówi. Tu nic nie spada z tych hydr w ogóle. Ten lot jest tak biedny, że po prostu szok. Ale gra to gra, nie można narzekać, tak? Fajna zabawa, fajnie się poluje. Troszeczkę jak kasyno, prawda? Może akurat się uda i coś fajnego spadnie. Na razie jakieś takie szafirki lecą. Troszkę platynium. Zabiłem w tym momencie. Zaraz tutaj niech się pozbędę tej hydry i zobaczymy, ile zabiłem czego. Ile hydr zabiłem, tak? dziewięćdziesiąt dwie hydry zabiłem. I dziewięćdziesiąt trzy bograidery. pięćdziesiąta czwarta minuta i mam X P Giant sześćset dwa. Już zarobiłem te sześćset dwa tysiące expa.
Nigdy nie patrzę teraz od pewnego momentu X P per hour, nie? Tego nie patrzę, bo to jest jakieś oszustwo. Najlepiej jest sobie patrzeć na czas sesji i Experience Gained, nie? To jest najlepsze porównanie. Balans trzydzieści jeden tysięcy na minusie. Słabiutko, nie? Bardzo słabo. I tu nie ma żadnych itemów do nasyceń, nic. Więc troszkę lipnie. Ale zobaczymy, co się wydarzy. Mam sześćdziesiąt pięć strzałek, jeśli chodzi o mój łuk. Tylko sześćdziesiąt pięć strzałek mi zostało, więc później będę musiał atakować kuszą ze śmiercią. Tak, tutaj mam śmiercionośną kuszę. To ta kusza jest ogniowa, ale Bog Ridery są bardzo odporne na ogień. Więc jeszcze mam osiemset dwadzieścia dwa bełty, więc będę latał z kuszą na śmierć. Hydry są neutralne na śmierć, Bog Ridery są pięć procent odporne, ale za to Bog Rider jest wrażliwy na fizyka. Fizyczne, więc będą padać tak czy inaczej w miarę szybko. Chociaż tak jak mówię, są też wrażliwe na energię i energia jest tu najlepsza. Ale nie będę wracał jeszcze do miasta, skoro mam Spirit Potions, mam sto dziewięć i Man, Great Mana Potions sto sześćdziesiąt pięć, więc troszkę jeszcze popolujemy tutaj. No i dobrze, w tym momencie przerzucam się na kuszę z atakiem śmierci i gramy tą gorszą taktyką. Ale tak jak mówię, Bog Rider bardzo ładnie padł. Zobaczmy, co się będzie działo z Hydrą. No już jest gorzej, już jest gorzej, to od razu widać. Ale nic, to zaraz się wspomogę. Pierwszego Bog Ridera zabiję. Wspomogę się zaraz summonem. Widzicie, zobaczcie, to jest e, słabe. Słabe hity Radia S K.
No, czasem obrywa, bo jest ten atak. Y, oprócz ataku śmierci mam jeszcze critical attack. Zawsze biorę ten critical attack, jeżeli jest taka możliwość. Bo to jest tutaj najważniejsze, jeśli chodzi o paladyna. Chociaż coś tak słabo wchodzą te critical ataki. Czyżby jego tu nie ma? A jest, był critical przed chwilą. Czyli są. Teraz cicho, żeby nie zapeszyć. Dwie rózgi mi spadło. Zobaczymy, może coś więcej. I mój balans się zmniejszył do dwudziestu trzech tysięcy. Na minusie. Awans! dwieście trzydziesty level, proszę Państwa. Jak fajnie. Godzinę czasu i czterdzieści minut. Milion sto sześćdziesiąt siedem tysięcy expa. I spadł mi jeden Warrior Helmet. Jestem przeszczęśliwy. trzydzieści dwa tysiące w plecy. Tu już bliżej wyjścia jestem, dlatego że mam czterdzieści osiem man-, manasków tylko. I sto dziewiętnaście bełtów. Chociaż mogę sobie czarować przecież, nie? Także jakoś tam, jakbym miał dobiec do miasta, to jakoś dobiegnę. No wystarczyłoby jeden Royal Helmet albo szybko biegi i już bym miał piękny wynik, jeśli chodzi o finanse.
Ale uparte są te hydry i nie chcą dać tego. Zabiłem dwieście pięć Bogriderów i dwieście jeden hydry. I nic ciekawego nie zlociłem. A z Bogriderów też leci ciekawa zbroja, na przykład dla Paladyna, która kosztuje piętnaście ka. Czy tutaj ktoś oprócz mnie jest? Na to wygląda. Bo zabił hydrę i nawet nie zebrał itemka. No dobrze, ja wychodzę, póki mam summona. Teraz sprawdzam, ile ten summon jeszcze będzie ze mną. dwadzieścia pięć minut dwadzieścia pięć sekund. Dobrze, co mnie czeka tu na górze? Mam nadzieję, że summon bezpiecznie doprowadzi mnie do miasta. Jeszcze tu jedna hydra jest gdzieś. No i dobra, lecimy na górę. I tu będzie zamieszanie. Tu ktoś jest. Jest mój ulubieniec.
Muszę sobie lepsze leczenie wrzucić, bo zaraz padnę. Gdzie mam to lepsze leczenie? Tutaj. Tutaj można wejść. Hopsia zrobić do góry. To by było na tyle. Spójrzcie na podsumowanie. czterdzieści jeden tysięcy w plecy. Bardzo fajnie, ale sto milion dwieście osiemdziesiąt dwa tysiące expa zarobione. dwieście trzydziesty level i rośnie. Czyli będę kurna mocny ja. Dobrze, zdeponujmy kaskę. dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt siedem kapa wolnego. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. To był bardzo długi odcinek, więc ja go trochę obrobię i on będzie krótszy. To się wytnie, tamto się wytnie. Trzymajcie się, na razie. Cześć.